Błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. Od łez oczy podniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce wie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo partyzantce nie.
Spocznij!
Panie starosto, panie burmistrzu, drodzy kombatanci i wszyscy zebrani. Wypada nam wszystkim w Pułtusku się cieszyć, że pamiętamy o czternastego lutego także w ten sposób. Polacy byli jednym z niewielu narodów Europy, którzy mimo tej strasznej okupacji nie zgięli swojego karku. Poddawanych regularnemu szkoleniu, realizujących wytyczne dowództwa, nie tak jak partyzantki wielu krajów, które tak naprawdę były tylko po to, żeby być albo pojawiły się w momencie, kiedy nadchodził, się, nadchodził wrog. A K
Prezentuj broń! Spocznij!
Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj
Warta do szyku! Marsz!
nie utonie próżno wzrok. Otóż ty, kochanie, wiedzieć, tego lasu idę spać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brama.
Lecz my nie znamy, co to lęk, bo to deszcze słoneczna spiekota. Zawsze słychać miarowy równy krok. To maszeruje ta nasza piechota, śpiew na ustach, spokojna twarz i wzrok. To maszeruje ta nasza piechota, śpiew na ustach, spokojna twarz i wzrok.